Ho, ho, ho! Drodzy widzowie, chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia spędzonych w gronie tych osób, z którymi chcielibyście te święta spędzić. No i oczywiście szczęśliwego nowego roku. Jeśli byliście w tym roku 2025 grzeczni, to Mikołaj przyniesie Wam na kanale w roku 2026 kolejne materiały. Mam nadzieję, że będą Wam się podobać, bo jak nie, <laughs> to też wszystko będzie dobrze. No i przy okazji chciałbym zapowiedzieć, że 1 stycznia na kanale pojawi się materiał dotyczący planów twórców gier przygodowych na 2026 rok, już szósta edycja, no i tym razem absolutnie rekordowa, bo tak jak często zgłaszało się sporo osób, to one wypadały z różnych względów, nie odpisywały później, nie wysyłały mi tych materiałów. No a w tym roku ten procent tych osób, tych twórców, którzy wysłali mi materiały, był bardzo duży. Większość zdecydowana z tych, którzy się zgłosili, no dowiozła ten swój materiał. No i skończyło się na tym, że dostałem materiały od 49 twórców przygodówek na temat ich planów na 2026 rok, co oznacza, że o ile tam dobrze obliczyłem, to łączny czas materiału przekroczy 2,5 godziny. Z jednej strony to dobrze, bo wiecie, no tylu twórców się zgłosiło, projekt wzbudził zainteresowanie i nawet no, część osób tak widać było, że im zależy, że wysyłali nawet raporty, co już jest zrobione, no bo wiecie, nie wszyscy mieli okazję się wyrobić w tym pierwotnym terminie, albo też późno, z opóźnieniem odczytali moją wiadomość. No i naprawdę jestem zbudowany tą skalą zainteresowania, no ale z drugiej strony zdaję sobie sprawę, że dla widza obejrzenie takiego 2,5-godzinnego materiału, no to też nie jest, no nie jest to materiał, który można jednorazowo obejrzeć, no bo jednorazowo to się ogląda film w kinie, a nie 2,5 godziny <laughs> przemawiania przez twórców przygodówek, ale cieszę się z tego względu, że to są wszystko materiały ekskluzywne, materiały wcześniej niepublikowane, no przynajmniej w jakiejś części, bo no zawierają też oczywiście zwiastuny, zawierają tam inne materiały, które już były publikowane, ale każdy z tych 49 materiałów przynajmniej jakąś część ekskluzywną zawiera, więc to nie jest zbiór 49 materiałów, które ja znalazłem w internecie i je po prostu zimportowałem do filmu. Można powiedzieć więc, że to będzie jeden z największych tego rodzaju materiałów w ogóle w internecie, no bo chyba rzadko się zdarza, że ktoś zbierze około 50 twórców, którzy no, nagrają coś specjalnego na daną okazję. Także to duży sukces. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się będzie podobał, że zagłosujecie swoimi wyświetleniami. No i wtedy Mikołaj też będzie w przyszłym roku zadowolony. Także jeszcze raz serdeczne życzenia, wesołych świąt, spokojnych, radosnych i szczęśliwego nowego 2026 roku. Ho, ho, ho! Pa, pa!